Cześć! Dzisiejszy odcinek to będzie nieco dla motocyklistów, a także dla innych kierowców. Otóż porozmawiamy sobie na temat auta zastępczego, pojazdu zastępczego. Zapraszam na odcinek. Tak, no sezon generalnie motocyklowy już się rozpoczął. Generalnie co niektórzy rozpoczęli w kwietniu, co niektórzy dopiero rozpoczynają właśnie po majówce. No ale jakby na to nie patrzeć, no to przed nami co najmniej pół roku, no dla co niektórych być może nawet dłużej, latania na tych maszynach. Ale co jeśli się stanie, jeżeli na samym początku sezonu no, zaliczymy po prostu kraksę, albo niestety no, ktoś po prostu uderzy w zaparkowany motocykl w ten sposób, że no nie będzie konieczna wizyta warsztatu. Co w tym momencie zrobić? No oprócz tego, że oczywiście no, trzeba ten motocykl naprawić, to czy w przypadku tak samo jak samochodów zastępczych, jak pojazdów zastępczych przysługuje nam zastępczy motocykl? Otóż tak. Tak samo jak w przypadku samochodów zastępczych, jak w przypadku auta zastępczego, podstawą do takiego żądania jest artykuł trzysta sześćdziesiąt jeden Kodeksu Cywilnego, zgodnie z którym zobowiązany do odszkodowania ponosi odpowiedzialność tylko za normalne następstwa działania lub zaniechania, z którego szkoda wynika, i paragraf drugi w powyższych granicach w braku odmiennego przepisu ustawy lub postanowienia umowy naprawienie szkody obejmuje straty, które poszkodowany poniósł oraz korzyści, które mógłby osiągnąć, gdyby mu szkody nie wyrządzono. Oznacza to, że tak samo jak w przypadku pojazdu zastępczego, jak w przypadku samochodu zastępczego, mamy tutaj możliwość domagania się właśnie motocykla zastępczego. A jak wygląda właśnie ten pojazd zastępczy? On musi odpowiadać takiej samej klasie. Jak to wygląda? Najczęściej ubezpieczyciel będzie proponował jakiś taki pojazd zastępczy, jeżeli to właśnie to zgłosimy. Z tym, że założę się, że o ile w przypadku powiedzmy pojazdów zastępczych, o ile w przypadku samochodów zastępczych, no to często ubezpieczyciele podstawiają taki własny samochód, no to jeszcze się nie spotkałem, żeby zaproponowali motocykl zastępczy. Najprawdopodobniej będą proponowali, najprawdopodobniej będą proponowali samochód zastępczy, no ale no wiecie co, kto chciałby jeździć puszką w lato, skoro mógłby sobie śmigać na motocyklu, omijać te wszystkie korki. No otóż, proszę Państwa, generalnie pojazd zastępczy, w tym motocykl, musi odpowiadać takiej samej klasie albo wyższej tego pojazdu, który został uszkodzony. Czyli jeżeli był uszkodzony motocykl, możemy domagać się motocykla. Z tym, że tutaj też należy patrzeć, że inną klasą jest motocykl, który ma pojemność sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, na które wystarczy kategoria B zresztą, a inna powiedzmy sześćset pięćdziesiąt, czy nawet ścigacz, który ma powierzchnię, który ma pojemność silnika powyżej jednego litra.
Więc ubezpieczyciel powinien Wam zaproponować pojazd takiej samej klasy albo wyższej. Natomiast no Wy musicie, jeżeli, natomiast jeżeli Wam tego nie zaproponuje, no możecie własnym sumptem poszukać właśnie jakiejś wypożyczalni i tak dalej. No i wypożyczyć od, z tej wypożyczalni właśnie taki motocykl, który będzie odpowiadał Waszemu motocyklowi, takiej samej klasie, czyli powiedzmy jakaś sześćset pięćdziesiąt dla przykładu. Warto też przy okazji akurat wypożyczalni porównać, powiedzmy, oceny, porównać ceny na tym rynku lokalnym, jeżeli jest więcej oczywiście niż jedna wypożyczalni, z dwóch, trzech wypożyczalni, gdyż ubezpieczyciel nie ma obowiązku jakby po najwyższej stawce, ale po cenach rynkowych. Oczywiście, jeżeli to jest jedna i tylko jedna wypożyczalnia, to nikt Wam nie będzie kazał śmigać do wypożyczalni, która jest sto kilometrów od Waszego miejsca zamieszkania i stamtąd ściągać sobie motocykl. Natomiast generalnie po tym fakcie pożyczam sobie motocykl tak długo, jak długo nasze, tak długo jak nasza maszyna będzie naprawiana w warsztacie. Z tym, że tutaj, uwaga, jest taki ważny tak zwany technologiczny czas najmu, czyli jeżeli po prostu motocykl sobie e, będzie tylko stał, nic się nie będzie z tym robiło, to ubezpieczyciel może niestety skrócić nieco okres, na który będzie taka maszyna wynajmowana przez Was. Też w praktyce, o czym warto pamiętać, warto na przykład dogadać się z wypożyczalnią i po prostu zawrzeć z nim umowę cesji wierzytelności, no gdyż jeżeli to, gdyż na przykład jeżeli nie będzie pożyczali tego motocykla tylko na weekend, ale na dłuższe okresy, no to koszty najmu mogą być dosyć znaczne. Tym bardziej, że ubezpieczyciele mają taką brzydką tendencję do przycinania na wszystkim, na czym jest tylko możliwe. Okej, co się stanie, jeżeli ubezpieczyciel udzieli Wam decyzji odmownej? Czyli krótko mówiąc, no nie będzie chciał płacić za najem tego motocykla. No, no to co? Bierzemy normalnie fakturę imienną od wypożyczalni i wysokość tej faktury to będzie wysokość naszego roszczenia, czyli generalnie dokładnie o tą kwotę składamy pozew do sądu przeciwko ubezpieczycielowi. Jeżeli nie wzięliście najdroższej możliwej maszyny, albo w wypadku, gdy jeździliście, gdy, gdy jeździliście sto dwudziestką piątką, a wzięliście, nie wzięliście sobie litrowego motocykla, czy na przykład za bardzo nie wydłużaliście tego okresu najmu, to, to generalnie możecie mieć pewność, że takie koszty najmu pojazdu zastępczego, w tym wypadku motocykla, zostaną Wam zwrócone. No i w skrócie tyle w tym temacie. Lewa.